Czy wiesz, że możesz skopiować dowolny element z wewnątrz bloku lub xrefa, czyli odnośnika, niejako wyciągnąć go do rysunku bieżącego? Zobacz. Podłączmy sobie dowolny rysunek D W G do naszego pliku. Zatem za pomocą opcji Wstaw, odniesienie do pliku D W G. Wybiorę na przykład podkład architektoniczny z innego projektu. Wstawiam go oczywiście w skali jeden do jednego w punkcie zero zero. Zatwierdzam OK i podwójnym kliknięciem środkowym przyciskiem myszy powoduję powiększenie go do całego ekranu. Jak widzisz, po kliknięciu jest to oczywiście xref, czyli odnośnik. Wrócę Escape'em. Automatycznie po wczytaniu takiego odnośnika w naszym bieżącym rysunku tworzą się następujące warstwy. Mają one przedrostek architektura, ponieważ tak nazywał się mój plik źródłowy, a następnie warstwy z odpowiednim przedrostkiem, tak jak było tworzone w pliku źródłowym architektury. Jeżeli chcielibyśmy wyciągnąć na przykład wannę, czy jakiś dowolny element, na przykład osi, do bieżącego rysunku, w takim wypadku należałoby użyć funkcji z karty narzędzia główne i panelu zmień, funkcji o nazwie ncopy, po angielsku ncopy. Wystarczy kliknąć na dany obiekt w odnośniku, oczywiście zatwierdzić Enterem i mamy już w naszym bieżącym rysunku skopiowany ten element. Zobaczmy to jeszcze raz. Klikamy zmień, nkopiuj i zaznaczymy na przykład pralkę. Minusem tego rozwiązania jest to, że niestety nie da się zaznaczyć oknem i każdy z elementów musimy zaznaczać niejako osobno. Niemniej jednak jest to tyle wygodne zadanie, że możemy taki element skopiować do naszego rysunku, nie rozbijając bloku czy odnośnika zewnętrznego. Jeżeli kopiujemy za pomocą tej funkcji dowolny obiekt z xrefa, czyli z odnośnika, mamy do dyspozycji dwie opcje.
Po wciśnięciu ikonki Nkopiuj w linii poleceń widzimy oczywiście monit, wybierz zagnieżdżone obiekty do skopiowania oraz ustawienia. Po kliknięciu na ustawienia standardową opcją jest opcja wstaw, czyli insert. Tak jak widzieliśmy, powoduje ona skopiowanie elementu bezpośrednio z rysunku. Zobaczmy. Klikam jeszcze raz to i to i mamy gotowy rysunek. Jeżeli klikniemy na tak skopiowany, tak wyjęty rysunek, widzimy, że znajduje się on na warstwie architektura osiem, czyli na takiej warstwie, na jakiej był stworzony w rysunku źródłowym. Jeżeli jednak użyjemy drugiej opcji, kliknę ponownie tą samą ikonę, Ncopy i w ustawieniach wybieram opcję ustal, czyli bind po angielsku i w ten sposób skopiujemy zagnieżdżony element do naszego bieżącego rysunku. Elementy takie mają warstwę złożoną z nazwy pliku, następnie dolar zero dolar i nazwę warstwy, na której zostało utworzone. Czyli tak jakbyśmy zbindowali, czyli ustalili naszego xrefa, czyli odnośnik. Tą samą opcję możemy wykorzystać do kopiowania elementów z wewnątrz bloku. Może utworzę na szybko jeden z bloków lub wykorzystamy go. Już istniejący blok. No niestety w naszym rysunku takich bloków w tej chwili nie mamy. Narysuję może na szybko dowolny, dowolny element. Stworzę z tego blok o nazwie na przykład test. Oczywiście punkt bazowy. Wybierz obiekty. Zatwierdzam Enterem bądź spacją i mamy w tej chwili blok. Aby nie rozbijać tego bloku lub wchodzić w jego edycję i z niego dopiero kopiować elementy do bieżącego rysunku, możemy również skorzystać z znanej nam już opcji, czyli nkopiuj, w angielskiej wersji ncopy. Podążając za linią poleceń, wybierz zagnieżdżone obiekty do skopiowania, klikam na przykład ten okrąg, Enter, punkt bazowy i niejako wyjmuję go, kopiuję z bloku. Bardzo wygodna funkcja, kiedy nasz blok jest zablokowany przed rozbiciem, nie możemy takiego bloku rozbić, aby wyedytować taki blok, czy musielibyśmy to, te wszystkie elementy obrysować sobie. W ten sposób możemy dowolny element wyciągnąć z xrefa, czyli z odnośnika lub z bloku. Spróbuj sam.